Auhu! Sekcja miejscówkowa w Wyje T V e, i nowa miejscówka przed nami, tym razem miejscówka wakeboardowa, nazywa się Wake Family, a przede mną zawodnicy, którzy nam o tym opowiedzą. Chłopaki, przedstawcie się najpierw.
Witam, Patryk Sasin z tej strony.
I Kubuś.
No i proszę bardzo, Kubuś i Patryk. E, chłopaki, e, porozmawiajmy o miejscówce. Gdzie my w ogóle się znajdujemy? E, jak daleko od stolicy, bo wiem, że niedaleko, więc najbliższe chyba duże miasto. E, no i właśnie, i skąd w ogóle tą miejscówkę żeście wyczaili?
Więc tak, miejscówka w ogóle jest yy, na Trzcianach, jest, są to tak naprawdę też skierdy. Jest to jezioro Trzciańskie za nami.
Mijamy Rajszew, dojeżdżamy do Skierd, potem już są drogowskazy na Wake Family. E, no ale właśnie, jak żeście w ogóle tą miejscówkę wyczaili? Ktoś tutaj mieszkał niedaleko, czy specjalne było jeżdżenie i szukanie?
Wiesz co, my ogólnie jesteśmy z tej okolicy i od, nie wiem, pięciu lat, sześciu lat chodzimy się tu kąpać, zazwyczaj tu tylko skakaliśmy na główkę. Teraz walimy ostre gleby, tylko i wyłącznie na desce. Ogólnie e, Marek, nasz e, bossu, e, też jest z Warszawy i właśnie się kręcił, bo chciał się oderwać od różnych tam, wiesz, e, korporacji i, i takich rzeczy. Chciał się od tego oderwać i zaczął szukać miejscówek. No i wyczaił właśnie tą naszą perłę.
Czyściutka woda.
No i zrobił, zrobił z tego naprawdę super ośrodek sportowy, z którego my wszyscy korzystamy, co nie?
E, dobra, chłopaki, e, pogadajmy trochę o, że tak powiem, e, o harmonogramach, czyli tak, jak jest otwarte, jakie są koszta, e, takie rzeczy, które mogą interesować naszych widzów.
No dobra, no to e, zaczynamy od ósmej. Rozsta- rozstawiamy całą bazę, ogólnie godzina pływania to jest koszt czterdzieści złotych. Naprawdę, jeżeli chodzi o, o taki sport, to czterdzieści złotych ja myślę, że to jest nic.
A jeszcze do tego do godziny szesnastej czterdzieści złotych, od szesnastej do końca czterdzieści pięć złotych płacimy.
I pływamy do oporu, do ostatniego klienta.
Tak, pływamy do oporu.
Klient nasz pan, co nie? Bo mamy oświetlenie, klien- pływamy do, do dwudziestej czwartej. No i jest dobry fan. Naprawdę.
Super, jak, z, jak w takim razie ze sprzętem trzeba przynieść swój, czy można wypożyczyć, jak to wygląda?
Wszystko mamy w cenie. Mamy pianki, e, jak będzie zimna woda, mamy kaski dla bezpieczeństwa, e, kamizelki, żeby nam się nikt nie utopił, no i dechy, żeby miał na czym jeździć, co nie?
No i plus instruktor do tego.
No oczywiście, z instruktorem też sobie pogadamy w swoim czasie. Powiedzcie chłopaki, jak jest z najmłodszymi, mieliście jakichś najmłodszych zawodników, których żeście puszczali na wodę, ile mieli lat?
dziesięć.
dziesięć.
Od dziesięciu lat można w górę popływać sobie już.
Spokojnie i ogarniacie temat.
Sobie kurde ogarniałem wszystko, my też im pomagamy non stop. Mówimy, doradzamy właśnie, co, co trzeba zrobić, czego, no, czego nie trzeba.
Powiedzcie mi jeszcze w takim razie namiary, gdzie was można znaleźć na internecie i takie szczegóły.
No dobra, no to strona wake family kropka p l i Facebook. Wpiszesz w wyszukiwarkę Wake Family i od razu my wyskakujemy, co nie?
No, czyli wszystko wiecie, e, kochani widzowie, nowa miejscówka Wake Family, e, bardzo niedaleko Warszawy, zaraz za Jabłonną, koło Rajszewa, Skierdy dokładnie, e, pół godziny z centrum Warszawy jesteście na miejscu. E, Ogólnie ci, co nie są z Warszawy, to jest to e, bardziej po stronie e, nadmorskiej niż górskiej, jak zawsze mówię, <laughs> patrząc na Warszawę. <laughs> E, No i cóż, zapraszamy Was bardzo gorąco, jak widzicie, atmosfera e, upalna i do tego wyluzowane chłopaki, dlatego e, zapraszamy i dziewczyny, i ziomali, e, wszystkich tutaj, żeby sobie popływali. Elo!
Terrains. Uh, the main objective is to keep the same perspective. Have my game perfected, remain my name respected. Check this, I text splits and get lit. A